Strefa Schengen powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. W jej ramach zniesiono kontrole paszportowe na granicach i od tej pory można się swobodnie przemieszczać między państwami członkowskimi Unii Europejskiej. Do strefy Schengen dołączyły również cztery kraje spoza Unii Europejskiej: Islandia, Norwegia, Szwajcaria i Liechtenstein. Powstanie strefy umożliwiło naukę, pracę czy emeryturę w dowolnym innym kraju. Umożliwiło podróże i dało nowe możliwości przedsiębiorcom. Zasady strefy Schengen znoszą kontrolę na jej wewnętrznych granicach i jednocześnie obligują do wzmocnienia bezpieczeństwa jej zewnętrznych granic. Mówiąc wprost, gdy ktoś dostanie się do strefy Schengen, może swobodnie przemieszczać się po wszystkich krajach w jej obrębie. Osoby starsze pamiętają na pewno wielogodzinne kolejki na granicy, sprawdzanie paszportów, samochodów, bagaży. By uzyskać paszport, zwykle trzeba było czekać trzydzieści dni. Teraz, gdy Polska jest również w strefie Schengen, po prostu przejeżdżacie granicę i już. Jak wspomniałem wcześniej, granica zewnętrzna strefy musi być pilnowana w sposób bardzo dokładny, ponieważ wpuszczając konkretną osobę przez naszą granicę, wpuszczamy ją nie tylko do naszego kraju, ale i z automatu do całej Unii Europejskiej. Każdy wjeżdżający musi posiadać oczywiście paszport oraz wizę, którą otrzymuje się w polskim konsulacie w danym kraju. Osoba ubiegająca się o nią jest odpowiednio sprawdzana ze względu chociażby na swoją przeszłość, ale nie tylko. Wydanie wizy osobie podejrzewanej o terroryzm to proszenie się o kłopoty, bo kiedy wjedzie do Polski, to może pojechać bez żadnego problemu dalej, do Włoch czy Francji. Chyba nie muszę mówić, jakie mogą być tego negatywne konsekwencje. Okazuje się, że polskie konsulaty wydawały pozytywną opinię na wnioski wizowe, pobierając za to odpowiednią opłatę w dolarach. Część korzystających z usług pośredników nie była w żaden sposób sprawdzana pod kątem niekaralności, ale również związków z organizacjami przestępczymi czy nawet terrorystycznymi. Z informacji, które są stopniowo ujawniane, nielegalni, jakby nie patrzył, imigranci byli wręcz przerzucani z Azji i Afryki przez Europę do Stanów Zjednoczonych. Oczywiście za dużo wyższą opłatą. Procederem tym zainteresowały się służby amerykańskie. Okazuje się również, że osoby, które po nielegalnym przekroczeniu naszej granicy zostały cofnięte, jeżeli znalazły środki, żeby opłacić taką wizę, miały możliwość ponownego, legalnego już tym razem, wjazdu do Polski. Minister spraw zagranicznych nie widzi problemu, podobnie jak oczywiście partia rządząca. Sam nie wiem, czy się śmiać, czy płakać, kiedy minister spraw zagranicznych mówi, że zadał sobie trud policzenia, o ile wniosków wizowych chodzi w stosunku do wydanych wszystkich wiz. Okazuje się, że to jedna dziesiąta promila, bo w dwa i pół roku przyznano prawie dwieście pięćdziesiąt tysięcy wiz obywatelom Afryki i Azji, a prokuratura prowadzi dwieście sześćdziesiąt osiem postępowań. I taką obronę przyjął rząd, bo to tylko dwieście sześćdziesiąt osiem przypadków możliwych zaniedbań czy łapówek.
Przypomina mi się stary kabaret tej z czasów P R L u, kiedy ktoś narzekał, że traktor nie jedzie, bo jedno koło jest uszkodzone. Odpowiedź była prosta, ale przecież trzy są dobre. Podobnie mamy tutaj, tylko dwieście sześćdziesiąt osiem wniosków w prokuraturze, a dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy pewnie było ok. Tyle tylko, że to jest aż dwieście sześćdziesiąt osiem wniosków. Nie powinien się pojawić nawet jeden wniosek z łapówką. Co więcej, przyjeżdżający nie byli sprawdzani, co to oznacza, że nawet jeden z nich może być terrorystą i w ramach wyznawanej wiary wysadzić się w centrum handlowym w Paryżu, Amsterdamie czy nawet w Warszawie. A jeżeli kilku, to już zorganizowana grupa, która może spowodować konkretne problemy w ramach działań na przykład Państwa Islamskiego. Proceder umożliwiający dostanie się do strefy Schengen osób mogących stworzyć zagrożenie może spowodować, że nasze członkostwo w strefie zostanie czasowo zawieszone, ponieważ przez nasze nieodpowiedzialne działania stanowimy zagrożenie dla innych krajów. Zamiast pilnować mocniej zewnętrznej granicy, my ją otworzyliśmy na oścież dla czapki dolarów. Co to będzie oznaczać? Że jak będziecie chcieli pojechać do Czech czy Niemiec na zakupy albo do pracy, może turystycznie, by zobaczyć Paryż czy Rzym, będziecie musieli postarać się o paszport oraz odstać kolejkę na granicy z dokładnym sprawdzeniem bagażu. Dlatego nie dajcie się zwieść, że to jakaś nadmuchana afera, czy też niewarte uwagi aferka, że sprawa tylko polityczna, bo może się okazać bardzo poważna w skutkach dla bardzo wielu z nas i odebrać młodym ludziom wolność, którą ich rodzice ciężko zdobywali. O reputacji naszego kraju, która sięga w Europie dna, już nie wspomnę.